Siema wszystkim. Tu mój pierwszy gameplay z WWE All Stars. Zaczynamy. Ja tak jeszcze może trochę opowiem o tej grze. Gra jest taka mniej realistyczna. Każdy przypakowany. Są odpowiedzi jak coś. I mamy Exhibition, Xbox Live, Patch of Champions, Fantasy World, Free Tier Superstar, Option, Extras. I niedawno doszło do no bla, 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 Connect. Tam się pobiera i ciuchy nie i w ogóle. W Exhibition mamy walki standard 1 na 1, Tornado tak, 2 na 2, Steel Cage, w klatce 1 na 1 przeważnie, Extreme Rules, to każdy chyba wie, i Elimination. Zagram sobie standard. Możemy grać Triple Threat Match, Fatal 4 Way, Handicap. Ja 1 na 1. Wybieramy strony. I ja tu akurat mam już podblokowanych. A na przykład jak zaczynamy grę, to nie ma Edge'a, Kane'a, Drew McIntyre'a, Swaggera i Miza oraz Shawna Michaelsa, Swaggera, Mr. Perfecta, Jimmy'ego Snuki i Austina. Austina, jak to się mówi. Tutaj jeszcze mamy pobrane, a już pobrałem parę, mam Teda DiBiase'ego, Honky Tonka Mana i Teda DiBiase'ego JR-a. Ja zagram Johnem Morrisonem, kontra może jakaś legenda. Dajmy sobie Eddie Guerrero. Tu mamy areny SmackDown, Raw, WrestleMania, All Stars Arena, SummerSlam i Stary SmackDown. Ja biorę sobie stary SmackDown.
Ladies and gentlemen, welcome to Friday Night SmackDown. This match is scheduled for one fall.
Gada, nie wiem po jakiemu w ogóle po angielsku. Wejścia ustawiłem może. Są strasznie krótkie wejścia. Ja już ominę, bo nie chcę czekać. Tu się popisują, schodzą na dół i już się ściemniają.
Zawsze jest. A tak jeszcze dobrze nie umiem grać, więc muszę się nie śmiać. Czasami obok nas naszego gracza postaci mamy podpowiedzi. Widać, że to nie jest takie realistyczne. Sygnaturę. Nie wiem, jak graliście w SmackDown vs Raw, to na przykład nie mamy grabli drążkiem, tylko mamy A albo B. To jest moje ulubione. Fajne to. Nie, nie mogę tego zrobić.
I mamy finishera. Starship Pain. TKO. To jeszcze. Końcówka. Trzeba czekać na klubie. O, fajnie, odblokowałem teraz Starship Pain finisher. Mamy restart albo quit, exit. Xbox Live jeszcze mamy. Clash of Champion to jest coś w stylu Road to WrestleMania. Chyba wiecie, o co chodzi. Option to chyba. Option mamy tak. Sound, gameplay, control. To ktoś nie wie, co mamy control, co się co robi. Gameplay, ustawienie trudności, wyjście, wyłączenie. I jest tak jakby nowe Fantasy Wars. Tu ja już odblokowałem wszystkie. I właśnie na początku mamy Ultimate Warriora i Sheamusa. Trzeba winąć. I wybieramy później jakiś filmik. Jak na przykład nie mamy Sheamusa, gramy Sheamusem, wygraliśmy, a mamy odblokowanego. Tutaj. No, dajcie normalnie. Pretty Superstar. W Pretty Superstar pokażę wam, że na przykład nie mamy tak jakby wszystkich odblokowanych. I sobie odblokowywać i tak wszystko jest. Tutaj później tutaj się postarałem, wszystko jest normalnie. Ale jak mamy moveset, możemy tylko gwiazdy wybrać. Finisher. Mamy, na początku mamy mało ich. Te wszystkie, jakie są odblokowane. Na przykład Starship Pain wszystkie odblokowałem. To jest nickname, to każdy chyba wie. Superstar. I są też jest.
I to chyba już wszystko. Co do gry, znaczy gra fajna jest. Jest trochę błędów, ale już nie będę mówił. Co tam jeszcze jest? No chyba nic. No to dobra. Dzięki za uwagę i nara. Schodzimy.